Witam serdecznie na moim kanale Barany. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc grudzień 2023. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne, długoterminowe. Proszę nie dopasowywać na siłę, traktować to jako wskazówkę, podpowiedź. Na początek też Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. Zadowolenie, radość, spełnianie czegoś, jakichś marzeń, dogadzanie sobie, tu jest pokazane, ale również też trochę ukrywanie sytuacji tej prawdziwej, trochę też pokazywanie tego na zewnątrz, że jest wszystko w porządku, a do końca też może nie być w porządku, czyli różnie tu może być, ale zazwyczaj ta karta jest postrzegana bardzo pozytywnie, bo tu jest spełnienie marzeń, dobre pieniądze, sobie ta osoba siedzi, jest zadowolona, że wszystko jej się układa. I co tutaj jest pokazane? Że macie bardzo dużo osób wokół siebie w tym grudniu. Same osoby tu się pokazują. Tu piątka, piątka, czwórka. A tak to same osoby. Rak, panna, rak, słońce, skorpion, rak, ryby, byk, waga, baran, lew, strzelec. Czyli tu tak pokazuje i bardzo dużo arkan dużych, czyli tych wielkich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No bardzo dużo, bardzo dużo, jak na takie czytanie to bardzo dużo. A to jeszcze tutaj dołożę. Czy jest tu pokazane, że wy albo macie jakąś wagę przy sobie, jakąś osobę spod znaku wagi, ale też tutaj w tej sprawiedliwości, to tu czujecie się sprawiedliwie oceniani lub będziecie kogoś sprawiedliwie oceniać. Jest tu też podejmowanie decyzji, jakaś karma, czyli Ktoś was będzie oceniał za to, co żeście zrobili do tej pory, czy to w związku, czy w pracy. Podpisywanie umowy, zawarcie ślubu cywilnego też również tak może być, albo składanie wniosku o rozwód też tak może być, lub sprawy sądowe, sprawy sądowo-urzędowe do załatwienia. Widzicie, tutaj jest pokazane, że cykl się nie może zakończyć, a powinien się zakończyć. Zablokowane jest na świat. Czyli jest tutaj jakieś rozpoczęcie czegoś, co... No i tutaj są urzędy, jakieś sprawy. Związek odchodzi, tak. Jakieś kłótnie, zastanawianie się, blokada, znowu jest pustelnik w odwrocie, znowu jest królowa, król mieczy. No i proszę. I czwórka z czwórką razem. Ta sama czwórka. I odejście. Czyli tu u baranów jest tak, że tu prawdopodobnie wy będziecie składać wniosek do sądu o rozwód. Jeżeli nie, to będziecie podpisywać jakąś umowę o pracę, ale nie będziecie wyjeżdżać za granicę. To gdzieś będzie bliżej ta praca. I te miecze tutaj też będą mówić, że tutaj jakieś decyzje są podejmowane. Czego dotyczy? No tutaj też rozwody. Ta królowa, król, no to jest rozwódka, rozwodnik, wdowa, wdowiec. Czy że tutaj ktoś tutaj będzie dotyczyć albo tego bliźnięta waga wodnik, bo tu się waga pokazuje, tu jest baran lew strzelec, czyli wasza energia. Czyli nie wiadomo, czy wy się tutaj nie będziecie chcieli rozwieść z jakąś osobą z takiego trygonu. Co pomaga lub przeszkadza? Przeszkadza osoba trzecia. Tu jest rak. Też się pokazuje rak, czyli kapłanka znowu. I rak, i rak. To jest ta kapłanka w odwrocie. Nie, to jest ta sama kapłanka, tak nawet ona nie jest w odwrocie, tylko w tej samej pozycji. Czyli aż się dwa razy pojawiła kapłanka i dwa razy pustelnik. I teraz jest tu pokazane, że ukrywanie czegoś, ukrywanie jakiejś osoby, jakiegoś romansu, ukrywanie. No to wam nie pomoże. Albo tu wyjdzie na jaw ogólnie. Intuicja wam może pomóc, może, jeżeli macie ogólnie jakąś intuicję, no to może wam pomóc, czy jakieś przeczuwanie. Osoba starsza, ale przede wszystkim tu jest pokazane, że tu był jakiś romans, bo ten rycerzyk kielichowy, to on jest w odwrocie, to znaczy, że tu ktoś był, ktoś tu przyszedł.
I tu była jakaś trzecia osoba ukrywana. I na koniec jest pokazane, że może wy będziecie odchodzić do tej osoby ukrywanej. Co odchodzi? Związek. Stały związek. Kościelny związek. Byk odchodzi. Dziesiątka mieczy w odwrocie, czyli że tutaj wylatują te miecze, kończy się. Jakaś trudny etap wam się kończy. Przychodzi, no królowa kielichów jest też w odwrocie, czyli skorpion, rak, ryby, rak. Że tutaj no, nie ma miłości, nie ma jakichś uczuć takich, empatii, przyjaźni, jakiegoś takiego współodczuwania. Ten rydwan będzie mówił, że się rozchodzą te cele tych koników. Związek się rozchodzi, żeby gorzej nie powiedzieć. Rozjeżdża się to wszystko na prawo i lewo, każdy w swoją stronę. Może być też tak, że ktoś powraca. Też może być, że ktoś powraca, bo chce powrócić, ale tutaj ten kielich jest w odwrocie, czyli tutaj nie chce ktoś przyjąć. Może być również tak, że nie można gdzieś wyjechać. Wy nie możecie wyjechać, jeżeli by chodziło o pracę i z tego powodu tutaj złe odczucia są też. Słońce jest w odwrocie. Ten król jest w odwrocie. No słońce w odwrocie mówi, że nie jest wyjaśnione wszystko. Tutaj, że trzeba coś dogadać. Ten król jest bardzo zdenerwowany, że wy jesteście tutaj zdenerwowani bardzo. Że tu jakieś takie sprawy te sądowo-urzędowe są bardzo trudne. Trzeba się wykłócać. W głowie właśnie jest pokazane, że wy chcecie zakończyć jakąś kłótnię. Jest jakaś izolacja. Że wy chcecie gdzieś się odizolować od kogoś. Albo czujecie się samotnie w związku. I tu jest pokazane aż dwie czwórki mieczy. Czyli będzie mówić tak, że albo ten związek jest bardzo, no tutaj jest separacja, albo tutaj jest zimne jakieś łoże, czyli wy tutaj ze sobą nie śpicie. Jest tutaj też leczenie się, też po czymś, nie wiem. Chyba że wy tu podejmujecie jakieś decyzje o jakichś sprawach medycznych, też może być. I tu jest szpital, tu jest sanatorium, też tu może być. I to jest z zewnątrz, że musicie jechać gdzieś. Też tak może być.
Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że tu przyjdzie jakaś nadzieja, tutaj marzenia, wyjdziecie z tej izolacji tutaj, pokazane z tej samotności i tutaj będzie dużo jakichś możliwości i szans. Może być, że zakochacie się też w kimś. Tu jest oczarowanie. Iluzja też, ale oczarowanie, takie zakochanie, dużo, dużo takich pozytywnych tutaj marzeń. I na koniec jest właśnie pójście gdzieś w kierunku, gdzie są te marzenia, gdzie są te dobre myśli, gdzie jest to, co po prostu sobie myślicie, że wam się spełni. Albo w kierunku tej osoby, albo kapłanka też oznacza osobę samotną, czyli że chcecie być sami na przykład. Albo idziecie w kierunku tego raka, albo w tej kierunku osoby, z którą mieliście romans, też tak może być. Czyli że się wyprowadzacie, wyjeżdżacie gdzieś. Czyli jeżeli jest tu pokazane konsekwentnie, że wy jesteście w tej energii blokady, tu jest blokada, tu jest też blokada, bo jest zamknięcie się, a kończy się coś tutaj właśnie stałego i tutaj są jakieś, przyczyną są tego jakieś osoby trzecie. Jest tu coś niewyjaśnione. Mogą być jakieś spięcia, kłótnie, bo tutaj miecze pokazują. Na dodatek ten związek się rozchodzi, bo nie ma miłości, no to tu przychodzi coś nowego. Wyjście z tej izolacji, przychodzi coś nowego i wy idziecie w kierunku tego, co wam przyniesie jakieś spełnienie, jakieś odczucia. Bo odchodzimy od tego, co nas już nie wiąże uczuciowo, co po prostu nas nie trzyma. Idziemy w kierunku jakichś emocji, które są dla nas lepsze i miejsca lepsze, nie? Czyli ja tak tu widzę, <clears throat> przepraszam, ja tak tu widzę, że tu tak baranki tutaj w tym kierunku idą. Może być też tak samo z pracą, że wy tu podejmujecie decyzję o zakończeniu jakiejś, znaczy chcecie zakończyć jakiś etap gdzieś w swój zawodowy i podpisać jakąś umowę nową, ale potrzebujecie jeszcze tutaj poczekać, nie wiem. Jest tu izolacja. No czwórka mówi też L4, nie? Że też może być, że z powodów jakichś zdrowotnych jest jakiś przestój i dopiero jak się wyjaśni jakaś sprawa, to wy wtedy podpisujecie umowę i jedziecie gdzieś. No.
Tu jest też opiekowanie się, poświęcanie się. Poświęcanie się w miłości, poświęcanie się ogólnie. No, to nie wiem, co wy będziecie robić, czy do opieki jedziecie, czy jako pielęgniarki będziecie pracować, czy po prostu gdzieś jedziecie do jakiejś osoby starszej od was o wiele, czy po prostu, tak jak powiedziałam, niektórzy tutaj wyjeżdżają do osoby, z którą byli gdzieś, jakiś mieli kontakt, jakiś romans, jakaś osoba ukrywana, bo to jest osoba ukrywana, osoba trzecia, której się nie pokazuje na światło dzienne. Zazwyczaj panowie nie pokazują jej, żeby ona jest taka w ukryciu dodatkowa, zapasowa jakby. No i teraz albo wy jesteście osobą zapasową, albo wasza osoba ma taką osobę, z którą chce być na przykład. Albo po prostu chcecie jechać gdzieś, gdzie będziecie sami. Też tak może być. Myślicie o tym, żeby być sami, też może być. Jest konflikt wewnętrzny, może z powodu tego tu się kłócicie też z kimś. To jest starszy mężczyzna, to jest starsza kobieta. No, kochankowie, no to chyba nie chcecie być sami. I to jest pokazane, żeby wybrać coś. Tu jest miłość, zakochanie, romans. Czyli jeżeli tak chcecie, no to tutaj będzie do wyboru jakaś osoba. Do wyboru też jakaś praca może, nie wiem. Może brakuje wam tutaj miłości, bo to jest pokazana ta królowa w odwrocie, rycerz w odwrocie, te kielichy są w odwrocie i tutaj przyjdzie. Czyli tutaj może rzeczywiście nie chcecie być sami, tylko chcecie być z kimś, bo tu jest pokazane wyjście z izolacji, wyjście i tutaj zakochanie, oczarowanie, czyli może chcecie być z kimś. No to co ja wam mogę poradzić? Jeżeli chcecie, no bliźnięta tu się też pokazują. Jeżeli chcecie taką energię, mogę wam tylko poradzić. Jeżeli jesteście w związku, to się zastanówcie, czego naprawdę chcecie. Że brakuje wam emocji, jak tu jest podwójnie aż czwórka, że tu jest zimne łoże. No umówmy się, że baranki no niestety nie są abstynentami, jeśli chodzi o tą stronę życia. I teraz tu mamy Dagaz.
23. No to Dagas mówi tak. Spokojnie podchodzę do nowych wyzwań i konsekwentnie je realizuję, zmieniając świat i siebie samego na lepsze. No, widzicie, czyli tu coś nowego potrzebujecie, zmienić siebie i iść w kierunku czegoś nowego. Motyle zawsze mówią o transformacji też, o zmianach. Czyli tutaj potrzebujecie chyba jakiejś zmiany, czyli wyjście z tej blokad tutaj, może wyjście z jakiejś separacji, z izolacji, z samotności i pójście w kierunku czegoś nowego. I tu jest taka karta wyroczni. Słucham. Czyli, że trzeba może posłuchać jakiegoś głosu wewnętrznego. Zaraz tu przeczytamy. Umiejętności prawdziwego słuchania, nie tylko słuchanie przez własne ego i uprzedzenia. Słuchanie to chwała poddanie się, to chwila poddania się. Ciszy, spokoju, pustka, która nikogo nie pomniejsza. Czyli trzeba posłuchać może wewnętrznego głosu, który wam mówi, nie, w którą stronę powinniście iść, czego tak naprawdę potrzebujecie. Tak więc tyle dla baranków. Serdecznie wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. I do następnego razu.